I mamy pierwszą załogę, załogę numer 35, Energy Solution Rally Team, Krzysztof Nazaruk, Adam Kędzierski, Peugeot 208 R2.
Dzień dobry, cześć, cześć. Co to jest Energy Solution?
Firma zajmująca się energią.
Fotowoltaika?
Nie tylko.
Bo dzwoniłem do was, ale ten... <laughs>
Elektrownie wiatrowe, także wszystko związane z energią.
Ja rozumiem, bez takiego poważnego patrona to człowiek sobie nie może poradzić w rajdach, prawda?
No nie.
I tego wam życzę, jak największej ilości takich patronów, żebyście jeszcze szybciej jeździli i żebyśmy się spotkali na mecie w dobrych humorach. Cześć chłopaki, dziękuję.
Wielkie, wielkie brawa dla załogi numer 35. A powoli szykuje się do wjechania na metę, na start i oby na metę.
Łuk, na którym się cały czas rozpędzasz i on się zacieśnia do tego.
Pilot tak słuchał.
Kędzierski!
Peugeot 208 R2.
Dzień dobry panowie.
Zacznij może teraz ty, niech pilot zacznie.
A nie, o, bardzo dobrze, taka zamiana. Powiedz mi, jak odczucia po tym wyjątkowym wydarzeniu? Który odcinek najbardziej ci się podobał?
Chyba najbardziej z piątkowy, nocny. Naprawdę było co robić, co dyktować.
I lepiej przyjechaliście go za pierwszym razem, kiedy go trochę badaliście, czy za drugim razem?
Zdecydowanie za drugim.
Za drugim razem, wtedy też warunki były znakomite, ten piękny snop światła przecinający trasę i ty właściwie nie musiałeś patrzeć przez szybę, wtedy faktycznie pilot skupiał się wyłącznie na dobrych swoich notatkach, racja?
Racja, w związku z tym, że ja i tak mało co widzę, no to ja i tak się skupiam na notatkach.
Bardzo ci dziękuję, a teraz przejdziemy do kierowcy.
Krzysiu, a powiedz mi, bo to był wykańczający rajd, ciężkie warunki pogodowe, bardzo gorąco. Czy liczycie teraz na taką ochłodę i jakąś substancję chłodzącą?
Zobaczymy, ale raczej na pewno tak.
Na pewno się przyda, a ze względu na to, że jesteśmy na mecie po tak ciężkim rajdzie, to na pewno zasłużyliśmy na to.
Czas na świętowanie na pewno, a teraz chciałbym powiedzieć, czy jakieś błędy z twojej strony pojawiły się podczas tego trudnego rajdu?
Pojawiły się, nawet na odcinku miejskim myślałem, że mam jeszcze z 20 metrów na dohamowanie do ronda, ale niestety, no tak jak było widać na wizji, nie udało się, ale...
Ale spokojnie wszyscy zapamiętali ten wjazd w rondo.
Tak, ale z urwanym kołem na trzech, także dojechaliśmy do mety, udało się zmienić i pokonaliśmy resztę odcinków wczorajszych. Dzisiaj jesteśmy też na mecie, także sukces dla nas.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, czasami jeden metr spóźniony hamowania to już jest kłopot, ale 20, panowie, moje ukłony w waszą stronę i dziękujemy bardzo.
Pomimo urwanego koła dużych problemów technicznych dojechali do mety Krzysztof Nazaruk, Adam Kędzierski. Ja w sumie chciałem zapytać, bo to substancje słodzące to na przykład ksylitol czy erytrol, a te substancje <laughs> schładzające to co?
Ale takie...
Woda, woda, zimna woda z kostkami lodu i z plasterkiem cytryny.
I z odrobiną pięknego smaku, słuchajcie, i na tym zaprzestajemy.
Tak.
Wszyscy wiemy, że to będzie powód do tego, żeby świetnie ucztować. Zapraszamy kolejną załogę.
Załoga numer 53, Łukasz Kozdroń.